Cześć kochani, dzisiaj Wam pokażę szybki, prosty i oczywiście nieskomplikowany pomysł na śniadanie. A co to będzie? Będzie to omlet. A więc zaczynajmy. A co nam będzie potrzebne? Jogurt naturalny, mąka, troszeczkę proszku do pieczenia, cukier waniliowy i jabłko oraz jajko. A więc zaczynajmy od jajka. Najpierw sobie wbijamy jajko do misy. Dodajemy jogurt naturalny. Ja tutaj mam sto pięćdziesiąt gram. Razem to wymieszamy do połączenia się składników. Jajko z jogurtem mamy wymieszane, więc teraz dodajemy łyżeczkę cukru waniliowego, tak troszeczkę proszku do pieczenia i oczywiście mąka. I ponownie razem mieszamy do połączenia się składników. Dobrze, musimy rozmieszać, żeby nie było grudek mąki. O, może być. Ciasto odłożymy sobie na bok, a w międzyczasie sobie teraz obierzemy jabłuszko. Jabłko mamy obrane, więc teraz nam nic nie pozostało, jak zetrzeć je do naszego omletu. Zobaczcie, jaki on jest szybki w wykonaniu. Wystarczy tylko parę składników, wszystko razem wymieszać, upiec i śniadanie lub kolacja gotowa. Jabłko mamy starte, więc ponownie mieszamy.
Ciasto gotowe, odstawię sobie na bok, a teraz będę rozgrzewać patelnię. Na rozgrzaną patelnię ja wkładam łyżkę masła klarowanego, klarownego i będę teraz roztapiać. A jak się nam rozpuści masełko, to będziemy wylewać nasz omlet. Masełko nam się rozpuściło, więc teraz będziemy wykładać nasz omlecik i będziemy go piekli, dosmażyć około pięciu minut na wolnym ogniu. O, równomiernie go sobie rozłożymy. I niech nam się piecze. Ja sobie dodatkowo przykryłam go pokrywką. Podejrzymy. Pięknie się z jednej strony zarumienił, więc teraz nam nic nie pozostało, jak go przewrócić na drugą stronę. Omlet został przewrócony na drugą stronę i teraz ponownie go piekę około pięciu minut. Omlet upieczony, ja już sobie go przełożyłam na talerz. Jeszcze teraz sobie tylko posypię go cukrem pudrem. I nic nam nie pozostało jak zajadać. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na szybki i prosty pomysł na śniadanie lub kolację, to zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego, no i do zobaczenia.